Dzień dobry, kolejny dzień na Teneryfie. Jestem w miejscowości, która nazywa się Igueste de San Andrés. I przyjechałem tutaj przez pomyłkę, bo tak mnie Google Maps poprowadziło. Jakieś 5 kilometrów, ale serpentynami przez góry jechałem niepotrzebnie. <laughs> Miała tu być droga dalej, okazuje się, że tutaj stąd nie ma, że tu jest tylko od jednej strony wjazd i muszę się wracać teraz. No ale w sumie źle się nie stało, bo ta droga idzie zygzakami, ale wzdłuż wybrzeża, więc mam widoki na ocean. Bardzo przyjemnie. No zobaczcie, właśnie droga idzie <laughs> i cały czas mam takie widoki. A to, co tutaj za mną widać, to jest Playa de las Teresitas i to miasteczko tam to jest San Andrés. No i zjechałem na sam dół, na poziom morza. To, co za mną widać, to jest Playa de Almasiga. A teraz się przemieściłem jakieś 2 kilometry i to, co za mną widać tam na dole, bo jestem na wysokości jakichś 20-30 metrów, to jest Playa de Benijo. A tak w ogóle to cała część wyspy, po której się dzisiaj przemieszczam, to jest Anaga. Dokładnie to się nazywa Parque Rural de Anaga, czyli Park Wiejski Anagi. No i teraz wracam z powrotem przez te góry, przez które tam na dół zjechałem. Wspiąłem się już na tą drogę, na której byłem, ale odbiłem jeszcze wyżej i jadę do czegoś, co się nazywa Bosque Encantado, czyli zaczarowany las. A po drodze się zatrzymałem w takim punkcie widokowym, z którego takie widoki są. Jestem na poziomie chmur, bo jak widzicie, tam na wprost mnie są chmury.
No i właśnie dojechałem do miejsca, które się nazywa Zaczarowany Las. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Tak wygląda ten zaczarowany las, jak widzicie, i tak sobie spaceruję tutaj. Teraz akurat idę w kierunku pod górę, więc sorry za zadyszkę. Ale chłodek tutaj jest, wiecie? Kurczę, jestem w samym t-shircie i naprawdę ciągnie. <laughs> Jestem na wysokości 846, bo właśnie sprawdziłem na wysokościomierzu. Czyli w sumie nie jestem aż tak wysoko, jak myślałem. Ja myślałem, że będzie grubo powyżej 1000, bo te chmury już wcześniej byłem na ich poziomie. To było, nie wiem, ze 100-200 metrów niżej co najmniej niż teraz jestem. Dziwne. Ale w ogóle dzisiaj taki jakiś mglisty dzień jest od rana, więc może to dlatego te chmury są po prostu niżej. Wiecie co, już wychodzę stąd, a dwoje ludzi mnie zaczepiło po angielsku. Pytają się, czy ja mam zezwolenie, żeby tutaj wchodzić, bo oni widzieli, że tabliczka tam jest przy wejściu, że potrzebne jest zezwolenie, jak nie to kara 600 euro. Tak trochę nieplanowo przyjechałem do Santa Cruz dzisiaj. Chciałem tylko wpaść jakiś obiad zjeść, bo przejeżdżałem, ale mówię, a zatrzymam się, zobaczę. Sprawdziłem, że dzisiaj jest zakończenie karnawału, no i właśnie tutaj jest to. Popatrzymy, jak będą go zakończać.
De los mayores de todas las Islas Canarias. Les damos las bienvenidas a Santa Cruz de Tenerife.
Och, jaka pomyłka, niestety, wiecie co, bo ja sprawdzałem program w internecie i pokazywało, że miał być ten koniec karnawału tutaj, nie? Okazuje się, że tam, gdzie miał być ten koniec karnawału, to babka mnie przekierowała. Nie, nie, to jest tam na innym placu, jakieś 300-400 metrów dalej. No to poszedłem i myślałem, że to jest to, a to się okazuje, że nie. To jest żaden koniec karnawału, to jest karnawał dla seniorów, pierwsza edycja. No i faktycznie na publiczności starsi sami ludzie praktycznie. A zespół, wyszedł taki zespół La Decada Prodigiosa, czyli cudowna dekada. Grali takie kawałki z lat 70., 80. I to takie same medleje, czyli składanki po 10-15 sekund znanych przebojów, ale głównie hiszpańskich, nie? No i właśnie skończyli grać. Ale nie będę tu siedział, bo to jest nie muzyka dla mnie, ja jestem rockmanem. <laughs> No i to już ostatni dzień karnawału dzisiaj. Skończyło się. No niestety niewiele mogłem wam pokazać, bo tu przyjechałem za późno. Po prostu <laughs> przed moim przyjazdem 2 czy 3 dni były te główne imprezy. <laughs> Także no innym razem. Ale widzieliście, co się w Rio działo, więc... Dzień dobry, kolejny dzień zaczynamy w miejscu takiej atrakcji turystycznej. Miejsce się nazywa Arco de Tajao. Już wam pokazuję. Hej, a teraz troszeczkę znowu w góry wjechałem i to, co za mną widać, to nazywa się Cuevas de Jable. No idziemy je sobie troszeczkę pooglądać, czyli jaskinie Jable. O, takie tutaj jaskinie przy samej drodze. By się uprzeć, to w jednej można by było garaż zrobić i od razu wjazd z drogi. Ale nikt teraz w środku nie mieszka, bo zaglądałem do środka. Są tam jakieś stare rupiecie, ale to nie wygląda na świeże. Wspiąłem się tutaj troszeczkę wyżej, bo na mapie widać, że są jeszcze jakieś inne jaskinie. No i faktycznie, i to nie jedna. Idziemy bliżej trochę. Aha, i te są większe, nie takie malutkie jak tamte. O, ale głęboko. I to na przelot, tam jest jakiś korytarz. Ale tutaj chłodno w środku, taka różnica temperatur. <laughs> I tutaj ta jaskinia jest połączona z jakąś następną. Ile tego tu jest? Wiecie co, dziwne jest to, że przed chwilą krzyknąłem i nic, żadnego echa. Tutaj jest taki efekt, jakby wszystko było dokładnie wytłumione. Dziwne. <laughs> Myślę, że ta skała po prostu ma takie właściwości tłumiące. To trochę jak pumeks jakiś wygląda. Jakieś dobre 30 metrów prześwitu jest między tamtą stroną a tą stroną tutaj. Tu już jest wylot z jaskini z drugiej strony.
Tam jest jeszcze jedna. Ciekawe, czy tamtą też się uda przejść na drugą stronę. Zobaczymy. Nie, ta jest ślepa, tylko na samym końcu jakieś opony stare. Poszedłem kilkadziesiąt metrów i tam dalej jeszcze więcej tego tutaj jest. Cały kompleks jaskiń. No, ale tutaj przejście już trochę zarośnięte krzakami. Przedzieram się przez chaszcze. Ha. O, ta jest niezła, ma pełno rozgałęzień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć aż. Jaka tu przyjemna temperatura w środku. Wow. <laughs> O, tu jedno z rozgałęzień ma przejście na tamtą stronę, z której przyszedłem. A drugie rozgałęzienie gdzieś tam w głąb jeszcze idzie. No, moje przypuszczenia były słuszne, że to jest coś w rodzaju pumeksu i że to wygłusza. Wystarczyło wziąć jeden taki kamyk w rękę. No, powinien, jeśli by to był kamień, to by ważył przy tej wielkości, no powiedzmy ma 20 cm długości. Ważyłby z 3 kilo, 2-3 kilo, a to nawet pół kilo nie waży, <laughs> leciutkie jest. Dlatego tak łatwo było tutaj komuś wyżłobić tę jaskinię, bo to widać, że to jest maszynowo żłobione. Dużo właśnie takich śladów jest po jakimś drapaniu maszynowym. Dobrze, że ja się nie zatrzymałem tam tylko przy tych malutkich, co są przy drodze, tylko poszedłem tutaj dalej, bo dużo bym stracił. Fajne to jest miejsce. O, widzicie? To całe tamto wzgórze jest wydrążone od spodu tymi jaskiniami. Ależ tu dmucha, nie wiem, czy mnie będzie słychać. Jestem koło miasteczka Medano na wschodnim wybrzeżu Teneryfy i to, co za mną widać, to jest Montania Pelada. Idziemy na nią wejść na górę, żeby krater zobaczyć. No, dość stromo jest tutaj, kurczę. I nie ma żadnej ścieżki, tylko idzie się po litej ścianie. To wygląda, jakby z betonu było zrobione, wylane betonem. Wiecie co? Tutaj żadnych oznaczeń nie ma. Wydawało mi się, że była ścieżka lekko wydeptana i poszedłem chyba ze 100 metrów i się okazało, że ślepo tam było, nie było żadnej możliwości, żeby dalej wejść. Musiałem się wrócić, no i teraz się wspinam tutaj chyba, teraz już dobrze idę. No, jakaś taka roślinka lekko w róż padająca, krzaczasta. A wąsko tutaj jest miejscami, że trzeba uważać, <laughs> żeby nie spaść. Dobra, wyłączę to.
No i wszedłem na czubek góry, jak tu dmucha, muszę uważać, żeby mi czapki nie zdmuchnęło. To tutaj po prawej to jest krawędź tego krateru, a to jest właśnie ten krater. Ja myślałem, że on będzie bardziej taki równomierny, bardziej zaznaczone krawędzie będą. On ma ponad 2 km średnicy. Altimetr mi pokazuje, że tu jest 101 metrów wysokości, więc na tyle wlazłem. Poszedłem od poziomu morza praktycznie. Ale ja jestem trąba. Mówiłem, że ten szlak jest nieoznakowany. On jest oznakowany. Ale ja nie szedłem szlakiem, ja po prostu sobie wszedłem po zboczu, a szlak idzie dookoła góry. Musiałem 2 kilometry iść, a ja poszedłem na przełaj. No ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że tak mnie Google Maps podprowadziło <laughs> od tamtej strony i taka przerywana kreska była, która wyglądała trochę jak szlak. No to sobie tą kreską poszedłem mniej więcej. I idę z powrotem. Nie chce mi się chodzić dookoła. Ostrożnie, pomalutku idę. No, fajna ta górka. No to niewysokie jest 100 metrów, no ale przyjemne widoki. <laughs> Tylko że tak dmucha strasznie, bo to Medano właśnie, ta miejscowość, która tutaj obok jest, to słynie z tego, że na kajtach latają, nie? Sobie surferzy. No i myślę, że właśnie ta góra wymusza obieg wiatru i dlatego tak tam na plaży dmucha. Tutaj jak się schodzi, to co kawałek takie właśnie wnęki, jakieś takie dziury są. To jak magma stygła, to powytwarzały się takie komory. No bo ja zapomniałem powiedzieć, że to jest wulkan, nie? No ale skoro krater, no to chyba oczywiste. A to jest ta plaża u podnóża góry. Ten piach ma tutaj taki ciekawy kolor, ani czarny, ani biały, tylko taki szary. O, zobaczcie, jakie wydmy się porobiły. O, widzicie, tutaj jest ten krater narysowany na czerwono, jak on wygląda w zarysie. Hej, hej, zszedłem z góry, podjechałem do tego Medano, które tutaj jest obok, miasteczko Medano. Zjadłem i teraz trochę się tutaj rozejrzę. Takie turystyczne miasteczko jak na razie. Widzicie, co sklep, to surf, surf, surf. Ale strasznie dużo Polaków tutaj już któryś raz słyszałem po polsku mówią ludzie na ulicy.
Także tak, no właśnie tak wygląda Medano, jakby co. Zawsze można tu przyjechać.